Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rulalos i zapraszam na Grand Prix Belgii w kolejnym wyścigu kariery zawodnika w sezonie numer dwa. Moi kochani, przerwa sezonowa przed nami, ale zanim przerwa sezonowa, to trzeba jeszcze trochę popracować, popracować w działach od ulepszeń. No i teraz jest pytanie, co robimy, no bo tutaj naprawdę nie wiem, co zrobić de facto. W tym czasie, kiedy się zastanawiam, możecie dać łapkę w górze, subskrypcję kanału i śledźcie koniecznie materiał, bo ostatnio zaczął się sezon i też podsumowania robimy i też jesteście na nich, ale żeby na nich też być, to musicie mieć o nich powiadomienia, więc wbijajcie i, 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 i dawajcie ten dzwoneczek, żeby tam sobie dyndał, bo tak po prostu jest lepiej. Tak samo na moje sociale, tam też o tym wszystkim informuję. I teraz myślę, hmm, bo podwozie mam w sumie całkiem dobre, podszyny były złe, podwozie było złe, praktycznie wszystko jest najlepsze, przecież mamy najlepsze auto w stawce. Właściwie czegokolwiek nie ulepszymy, no to będzie, będzie i tak dobrze. Ale pod kątem niezawodności jest na przykład fatalnie. Teraz są akurat tory silnikowe pokroju Belgii i Włoch, jeszcze potem będzie Holandia. Ale myślę sobie, że w sumie coś moglibyśmy z silnikiem zrobić, bo to by było wcale nie głupie. Czyli co, zużycie paliwa? Nie wiem, zużycie paliwa jakoś tak mnie nie kusi. Bo na resztę mnie w sumie nie stać, mam tylko dwa tysiące sześćset. O, szerokość tarczy, do tego w ogóle nie zrobiłem, a to jest jakieś takie malutkie ulepszenie w ogóle. To dobra, to to sobie ogarnąłem. Z takich małych to w sumie nic nie ma, to może coś z wydymałki. O, akumulator. Dobra, to ja zrobię, słuchajcie, ten akumulator, to się zawsze przyda. No i dobra, no i w takim razie ja bym proponował polecieć na przerwę. Odpocznijmy sobie, przerwa sezonowa.
Our new parts have completed without issue.
Rozpoczynamy przerwę sezonową i mamy już po przerwie.
They'll be on the car ready for the next race we do.
No i co? Mamy już ulepszone wszystkie rzeczy, no to nie ma co tracić czasu, przesuwamy czas dalej. Przyjdzie nam trochę pieniędzy. <clears throat> No i co? To tyle z ulepszeń. Widzimy się na dziewiątej rundzie w tym sezonie. Jebana tarka. Kurde.
That's you into P two. You're currently on the front row of the grid.
No to kółko, no, no mogło być zawsze lepsze, nie? No ale... P siedem, no okej, P siedem w sumie nie jest złe. Brałbym w ciemno P siedem. Na tych botach to brałbym w ciemno. Miałem tylko jedną próbę.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
No. A sekunda do Ricciardo straty.
Ricciardo, Perez, and Max Verstappen.
Jezdeś, to jest nie do nadrobienia w ogóle, sekunda strat.
Well, that wraps up qualifying. We'll be heading to the Grand Prix.
Ale w ogóle patrzcie, Perez przed Verstappenem. Grubo jest. Bottas przed Hamiltonem to już chyba nie nowość. No ładnie. W tym roku w Ardenach przepiękna pogoda, nie tak jak, jak, tak jak, jak, tak jak, jak, tak jak, jak w poprzednim sezonie, gdzie to padało i padało i jeszcze raz padało. Runda dziewiąta, teoretycznie po przerwie wakacyjnej, choć wiadomo, że w karierce ona miejsca nie miała. No i przekonamy się, jak tutaj poradzi sobie McLaren. Ten McLaren, który już w realnej Formule jeden, możemy powiedzieć to z pełną odpowiedzialnością, no jednak jest w czarnej, no dalekiej przestrzeni, musi sporo nadrabiać. No, w karierce akurat z nim jest całkiem dobrze, prowadzimy w klasyfikacji konstruktorów, prowadzimy również w klasyfikacji generalnej. Przed tygodniem świetny występ na Węgrzech. Znowu pokaz strategii. Dzisiaj pokaz mocy przez Daniela Ricciardo, który wygrał kwalifikacje. Natomiast no, wyścig jest długi. Przede wszystkim rozgrywa na najdłuższym torze w kalendarzu, bo liczącym ponad siedem kilometrów, więc to z pewnością będzie ogromne wyzwanie. Ta pogoda dzisiaj nie będzie sprawiała nam problemu, ale kto wie, jak się to wszystko potoczy. Tutaj da się wyprzedzać, te prędkości są ogromne. Jeden z najszybszych torów swego czasu w Europie. No i właśnie, P jeden dla Ricciardo, P dwa dla Sergio Pereza. Tak to właśnie wygląda. P trzy, zobaczymy dla kogo, czy to będzie dla Mercedesa? Chyba nie, to będzie chyba dla Maxa Verstappena, dokładnie tak, czwarty Bottas, ale już w nowym malowaniu zespołu Mercedesa. Piąty Sainz, szósty Hamilton, siódmy Nowak, ósmy Leclerc, dziewiąty Gasly, dziesiąty Sebastian Vettel. Dalej Fernando Alonso, Yuki Tsunoda, I kolejny rząd to Astony, Stroll przed Estebanem Oconem, później George Russell i Antonio Giovinazzi, następny jest Nicolas Latifi oraz Nikita Mazepin i ostatni rząd dla Lando Norrisa oraz dla Mika Schumachera. No właśnie, nowe malowanie Mercedesa, to znaczy powraca do tych swoich srebrnych barw, co zresztą teraz możecie zobaczyć na ekranie, wrzucę Wam zdjęcie, które wcześniej pokazywałem na Facebooku. Moi kochani, softy hardy absolutnie wykluczone, taka strategia mieć miejsca nie może. Softy medy tylko i wyłącznie to jest jedyna dobra strategia, co zresztą nawet nam teraz pokazał czas, że jest szybszy. Akurat Hamilton koło mnie jest, zaraz zobaczmy to malowanie, o właśnie, jest już tutaj, no wiadomo, że jest trochę to prześwietlone, ale to w wyniku tej pogody, która aktualnie jest. Słuchajcie, no koniecznie zapraszam na moje social media, już jeszcze raz to powtórzę, tak jakby na początku filmiku, bo tam wszystkie informacje odnośnie tego, co dzieje się aktualnie, no są, a ten odcinek trafia na kanał w sobotę, więc już wiecie, co się wczoraj ogłosiło, czyli zostałem członkiem Polish F jeden Series. I jestem z tego ogromnie dumny. Wszelkie rzeczy z tym związane, co będę tam dokładniej robił, tak naprawdę są w trakcie, w trakcie ustalania, ale z pewnością zobaczycie mnie tam i cieszę się, że mogę tam pracować.
Car is clear. Weather's looking good today.
Także sezon startuje już niedługo, bo dwunastego kwietnia i mam nadzieję, że będzie to przede wszystkim dla mnie i dla Was fantastyczna przygoda i fantastyczne doświadczenie pracować w najlepszej lidze w Polsce, jeśli chodzi o poziom i organizację eventów. Słuchajcie, teraz ode mnie słów kilka, czym dokładnie będę zajmował się w Polish F jeden Series. Aż z wrażenia założyłem koszulę, żeby nie było, chcę się godnie prezentować, bo poważny projekt, poważne rzeczy nam się szykują. Moi kochani, będę tam komentatorem, ale to nawet nie tyle znaczy, że będę na tych transmisjach. To też, słuchajcie, oznacza, że będę chciał Wam jak najwięcej rzeczy pokazać z samego P F S-a i być takim koordynatorem między Wami a ligą. I tutaj też jest moje pytanie, które wczoraj też już rozpocząłem na Instagramie. Jakie materiały chcielibyście, żebym z takiego P F S-a mógł zrealizować na swoim kanale, ale też na tych mediach społecznościowych P F S-a? W takim sensie, że wiecie, no mam duże możliwości, mogę Wam pokazać trochę rzeczy z zakulis, na pewno. Może jakieś analizy, może jakieś podsumowania, może, mm, może jakieś wywiady. No właśnie, dajcie mi koniecznie znać, co chcielibyście, żeby w takim P F S-ie zobaczyć, bo to jest niesamowity projekt i to się dzieje wszystko wokół nas. I chciałbym też Wam jak najwięcej z tego pokazać, bo myślę, że takie rzeczy to jest tworzenie historii przede wszystkim. My jesteśmy tego wszyscy częścią i chciałbym, żebyście również w tym uczestniczyli i taka jest moja rola, żeby jak najwięcej rzeczy Wam z takiego P F S-a pokazać, oczywiście co mogę pokazać, rzecz jasna, ale jak najwięcej takich materiałów, żebyście Wy również mieli z tego jakiś content i, i rozrywkę i przy okazji czegoś ciekawego się dowiedzieli. Moim takim jeszcze kolejnym zadaniem, które będę realizował w P F S-ie, jest bycie jednym z głównodowodzących splitu PlayStation.
Więc wrzucam Wam teraz w opisie link, znaczy link już był wcześniej, ale po prostu teraz o tym mówię. Link do formularza zapisowego do splitu PlayStation, macie go poniżej i zapisujcie się, wyścigi będą organizowane w tym sezonie od jedenastego kwietnia, już wtedy zaczynamy, czyli dwunastego split P C, a jedenastego kwietnia split PlayStation. Zaczynamy wtedy ściganie, będę tam jednym z głównodowodzących, więc zapisujcie się koniecznie. Myślę, że nie możemy konsol pomijać, zwłaszcza że w przyszłości w Formule jeden będzie crossplay, co oznacza, że no, będzie można krzyżować platformy. Także to myślę, że jest interesujące i konsole są często pomijane, to jest prawda. Ja sam przecież zresztą na konsoli nie gram, tylko na pececie, bo jest to po prostu popularniejsze. Natomiast osoby na konsolach też są. Często mnie pytacie, gdzie się możesz, Patryk, ścigać, gdzie się mogę, gdzie się tutaj mogę zaprezentować, gdzie mnie możesz wcisnąć. No właśnie, to może zapisz się do P F S-a, który daje Ci taką możliwość, więc tam wbijajcie koniecznie, będzie to profesjonalne, porządnie zrealizowane i na pewno z dużą dawką emocji, to Wam mogę zagwarantować. Więc zapisujcie się, sezon startuje już jedenastego kwietnia, a zapisy trwają do trzeciego kwietnia do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, więc czasu trochę jest, ale on szybko płynie, no więc wbijajcie koniecznie, a ja już wracam na tor Spa-Francorchamps. Poza tym, rzecz jasna, wpadajcie na mój kanał. Ostatnio zaczął się sezon Formuły jeden, więc podsumujemy sobie te wyścigi. Teraz mamy Arabię Saudyjską, więc takie podsumowanie również się pojawi. Przed tygodniem Bahrajn, także tam też dziękuję za obecność. Prawie czterysta osób było na żywo w jednym momencie, więc no to jest świetna sprawa i jestem naprawdę z tego bardzo, bardzo zadowolony. No ale właśnie, piszcie o wszystkich ewentualnych rzeczach, które was trapią, które was gdzieś tam w głowie nurtują, żebyśmy sobie mogli o tym podyskutować, bo po prostu wtedy będzie o czym, prawda? I, i te tematy odcinków na pewno będą przez to interesujące. Swoją drogą, bardzo dawno byliśmy w Q trzy, tak chciałem zaznaczyć, e, więc startujemy na używanych oponach. No tutaj to będzie na pewno jakieś wyzwanie, ale są to softy, więc to nie jest z drugiej strony jakiś wielki problem. Na tym obiekcie raczej odwracanie strategii uważam, że mija się z celem, e, więc dlatego pojechaliśmy normalną. A my już dojeżdżamy do Bus Stop Chicken i za chwilę będzie rozpoczęcie wyścigu. Krótki dojazd do T jeden, ale dojazd do, do Les Combes jest bardzo długi. Także tam zobaczymy, jak będzie. No, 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 ma Mercedes w ogóle tragiczny start, naprawdę. Wewnętrzne na szczęście dla nas. Ale wyjście z La Source, ze źródła gorsze i utrzymane P siedem. Tutaj widzę spalony R S niesamowicie przez wszystkich z ogromnym aerodynamicznym. Widzę z przodu atak! Atak w Eau Rouge Raidillon! Coś nieprawdopodobnego. Palimy cały czas R S, mamy dobrą prędkość na prostą.
Prostą Kemmel i lepsze wyjście niż Lewis Hamilton.
No, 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 no. Mercedes w ogóle tragiczny start, naprawdę.
Palimy dalej R, spróbujemy się wciskać do sekwencji Les Combes. Będzie dive bomb, tak jest!
Życie zaraz.
Będzie próba ataku, odpuścił trochę Lewis Hamilton.
Ale wyjście z prostą będzie chyba lepsze.
Cały czas z lewej strony Brytyjczyk i my z prawej wyprzedzamy go pięknie w tej sekwencji w drugim sektorze.
Trzymamy P siedem, spalimy spalone R, znakomicie przez wszystkie sektory Ferrari, dwadzieścia z przodu, atak!
No znakomicie to wszystko wygląda, jest awans o jedno miejsce.
Atak Forusza Dion! Coś nieprawdopodobnego. Palimy cały czas R.
Teraz my z kolei ze sporym błędem, ale czy to utrzymamy?
Prostą Kemmel i lepsze wyjście.
Do dziewiątego zakrętu, no Neymar, ależ tu było agresywnie! Ale utrzymane na szczęście to miejsce. No już się tak podjarałem tym utrzymaniem pozycji, że ledwo co ją utrzymałem, ale na szczęście udało się. Przed Puą.
Some information on Vettel. They have an issue with their car. They're going to be slow.
Vettel issue, ale w ogóle muszę wam powiedzieć, że po tych pierwszych dwóch okrążeniach no jestem przerażony. W sensie w drugim sektorze jest tragedia z moim tempem. Widać, że auto nie zostawione pod drugi sektor, tylko pod pierwszy i trzeci. Bo tam odjeżdżam niemiłosiernie jeszcze z tym R S-em, którym się cały czas oszczędza w ogóle.
D R S, you are within one second of the car ahead, and it's D R S zone.
Także to mi daje mnóstwo przewagi. Teraz mam już D R S, więc to nie będzie problem. Także wyprzedzanie nie będzie tarapatem. Nie będzie tarapatem? Chyba tak się tego nie mówi, nieważne. Ale utrzymanie się w drugim sektorze będzie problemem i to sporym. Yellow, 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 yellow z tyłu. Ktoś się chyba obrócił w półą. To jest chyba Ferrarka jakaś. Oj, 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 oj. Niedobrze, niedobrze. Nie, to... Tu jeszcze Vettel odpada z sesji. To dwóch naraz? Oj, oj, oj. No proszę, co tu się wyprawia? Aj, kontakt, kontakt z Bottasem. Gdzie, że tu nie ma uszkodzenia jakiegoś?
Tyre condition is
Nie ma, dobra. Tu będziemy atakować go, myślę, potem. Atak, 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 round the outside. Jeszcze jest Sainz. trzysta czterdzieści, trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czy będzie jeszcze atak na Carlosa Sainza? Tak się też właśnie dzieje. Pójdzie hamowanie do Les Combes. Tutaj był auto mega podsterowne, ale na szczęście wybronione to miejsce. Co tu się wyprawia? Czy to było na granicy przepisów? Opony już nie trzymają tak dobrze. Tylko wiecie, co jest najlepsze? Że boty pewnie założą hardy w ogóle. Bo to boty. Okej, widzicie, jest za wolny Bottas.
Ja założę medy i to będzie duża różnica. Przez którą mogę nie tracić w drugim sektorze, nie? Swoją drogą w realnej Formule jeden Belgii nie było ostatnio. Znaczy, przepraszam bardzo, były. Było jedno okrążenie. No. A nawet dwa chyba? Jak to tam ostatecznie było? Już nawet nie pamiętam. No w każdym razie była to ta farsa, nie? Ta słynna, więc... W karierze still better than in real life, no. I chyba przyjechali trzy okrążenia, a tylko po jednym jest czas, nie? Zrobiony mi się tak wydaje. Dlatego jest... Yy, przyznane są punkty za ten wyścig, co dla mnie jest absurdem, ale... Na szczęście to już wtedy jakby w tym sezonie zmienili. O kurde. Jest naprawdę, naprawdę to jest ryzykownie. czterdzieści pięć procent te opony już naprawdę płaczą. Są strasznie zużyte i za chwilę trzeba będzie już pitować na te medy. Nie wiem w sumie, czy tego już teraz nie zrobić. Bo podcięcie może dużo dać. Aj, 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 aj. Nie ma szans, ja z użyciem E R S-u jestem minimalnie od niego wolniejszy, nie?
Okay, gap ahead is two point two seconds.
Mam taki dobry silnik. Jak Ferrari! No, Forza Ferrari. Forza Ferrari. No zobaczymy, jak to będzie teraz. W Arabii i dalej w następnych wyścigach. Gdzie reszta też wypadnie.
Pitting this lap then.
So, box now? Box now?
The pit at the end of this lap.
Zjedziemy sobie teraz, bo te opony już naprawdę są w stanie tragicznym, już się na nich jechać nie da. Oni jeszcze nie spitują, myślę. No ale ja spituję. Okej. A to jest ten zjazd po prostu fatalny. Mogę sobie D R S odpalić! Jest! Dobra. Myślałem, że będę miał już karę. Bo tam było naprawdę na granicy. Że nie tylko ja pituję. Ajajaj, sprzęgło! Ale nie sprzęgło nawet. Sainz był. Szkoda, że mnie trochę zblokował ten Carlos. Cholera. Wjeżdżam trochę w tłoku. No i właśnie, co to mówiłem, Sainz zakłada hardy.
Only one stop to go. One stop left in this strategy.
One stop to go. Mm. Mocno. Spokojnie, damy radę. Mam okno boksu od czternastego do dwudziestego pierwszego okrążenia. No to trochę, <laughs> trochę szerokie to okno. O, silnik, silnik. Co tu się dzieje z silnikiem? Elektronika sterująca sześćdziesiąt procent zużycia. No to jest po prostu makabra z tym, nie? Oj, ale przyczepność jest w ogóle... Oj, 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 oj. Kolosalna. Hamilton był w boksie, widzę. No i w sumie stracił sporo moim zdaniem. Jeszcze ma hardy, nie?
Łe, to jest gorąco już przez masło, bez D R S-u nawet. Wow! Czy spróbujemy Russella myknąć? trzysta pięćdziesiąt dwa. Okej, ładnie. No i P osiem, no i ciśniemy teraz dalej. Im, im szybciej, tym no, będzie lepiej, nie? Ale to jest swoją drogą pierwszy taki wyścig, gdzie nie będzie dużych różnic w strategii, nie? Bo okej, no dobra, mam medy, nie? No ale jednak to nie jest taki wyścig, gdzie zawsze mieliśmy inne opony. Tutaj był taki moment, kiedy byliśmy na tej samej strategii. To było z tymi softami na początku, więc tutaj w końcu będzie pokazanie czystego tempa. Które obawiam się, że będzie no dużo gorsze niż reszty, no ale zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie, nie? Bo do tej pory mogliśmy sobie właśnie strategicznie to nasze tempo troszeczkę bardziej korygować, a tutaj, no okej, no jest ono skorygowane przez medy, ale z drugiej strony
Gap to the car behind is one point six.
to uważam, że nie jest jakaś duża różnica, bo strategia jest podobna. I tu ją z przodu, zobaczymy, czy wrócę przed Perezem, to będzie mega istotne. O Jezu, on został Ocon. A wraca Perez, wraca tam Perez, widzę już. Wracam za nim, ale mogę go teraz wyprzedzić. I to trzeba będzie zrobić. On nie będzie mieć D R S-u. Oj, to trzeba wykorzystać koniecznie! Będzie za daleko chyba, będzie chyba za daleko. Za daleko, za daleko był. Cholera, niedobrze. Ale kurde, utrzymać się teraz i... Easy go mykniemy. Bo ten drugi sektor jest najgorszy. Nie wiem, skąd mają taką przyczepność w tym pół, naprawdę. Pewnie kwestia ustawień, ale to aż mi się nie chce w to wierzyć, że takie ustawienia są różne. Tam jakiś yellow z tyłu.
Clear.
Mercedes zaś jakiś chyba. Hamilton. I stoi na środku toru. No co kółko jedna dziesiąta jestem bliżej tego Pereza. No ale to jest za mało, no to muszę iść jeszcze bliżej. No teraz to nie wiem, czy się to uda, bo spróbujmy. Będzie dobrze chyba, chyba się uda, chyba się uda, chyba się uda. Jest!
A teraz ten drugi sektor to jest po prostu, no Armagedon, nie? Tu się nie da jechać w tym drugim sektorze. Bardzo jest ciężko. Na proste jestem niesamowicie szybki, ale w tym drugim sektorze półą tracę dwie dziesiąte od razu, za darmo, nie? Z takim błędem. No to jest przez to, że tak cisnę, nie? W ogóle się ściemnia, ale miało się ściemniać. Taka była prognoza pogody, miało być chmurno, chmu-, pochmurnie. Powiem wam, że dużo tych drzew wokół tego toru już naliczyłem, naprawdę. <laughs> Całkiem sporo. Prawda, w tym momencie tego wyścigu, no to jest totalna nuda dla mnie. Chociaż nuda to też oczywiście dla was, e, jeśli chodzi tutaj o patrzenie z boku, ale ja tutaj wewnątrz naprawdę muszę non-stop cisnąć i pilnować tego Pereza, żeby gdzieś przypadkiem mnie nie zaskoczył, nie? Bo na razie to jest wszystko na totalnym luzie na utrzymaniu, ale z przodu Verstappen i Ricciardo to jest w ogóle klasa wyżej.
Yellow flag.
Yellow flag. Nie. Jezus, już myślałem, że to... Już myślałem, że to jest czołówki. Ja bym, bym wykrakał, a to Sainz. Oj, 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 oj.
The incident has been cleared. Let's get back up to racing speed.
Trochę słabo. E, w każdym razie cały czas gdzieś ta przewaga się utrzymuje przed Perezem, tym E R S-em sobie spokojnie zarządzam, a czołówka mi odjeżdża kilka dziesiątek na kółko. No obaj, znaczy nasze trio nie ma D R S-u, więc w ogóle i tak e, mamy równe tempo w miarę, nie? Znaczy w sensie, wiecie, mamy równe warunki, ale oni tak są szybci. Ja nie potrafię na taki poziom się zbliżyć, nie wiem. Albo kwestia <laughs> złych ustawień na ten tor po prostu, zbyt dużych na proste, albo to po prostu, że boty są źle zoptymalizowane, co jednak bardziej wąt-, bardziej byłbym w stanie uwierzyć. No ale w sumie trzeciego miejsca jeszcze nie miałem w tym sezonie. Może się dzisiaj uda pierwszy raz zdobyć, no ale jeszcze trzeba to dowieść. Bo tempo jest zabójcze. Mimo tego, że nic się u mnie nie dzieje. Teraz w ogóle jest już ten etap sezonu, gdzie bardzo dziwnie patrzę się na te stare samochody. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że są one totalnie inne, jeśli chodzi o kształt, nie? Że to już w ogóle będzie teraz taki dziwny etap i to będzie trwało aż do premiery nowej edycji gry. Ale teraz szeroko na zakręcie trzeciego Xa. No to jeszcze trzeba dowieść to, to miejsce, to miejsce na podium, bo tutaj Perez jest bardzo blisko, jedna dziesiąta! Tam jeszcze Valtteri Bottas na to wszystko patrzy, no naprawdę. I tak jest grubo. W tym drugim sektorze po prostu nie mam kompletnie tempa. Kompletnie nie ma tempa.
Pomijam już fakt, że te krawężniki są tragiczne, nie? Oj, to było na Blanchimont. Zaraz będzie Blanchimont, to było trochę wcześniej. Ricciardo wygrywa. Brawo! To oczywiście dobra dla nas wiadomość dla zespołu. Ale to, że Verstappen jest drugi, no to trochę słabsza dla nas. Wolałbym P jeden, P dwa. No ale jakoś trzeba żyć. Nie lubię zawał chyba pod koniec, naprawdę. Serce mi normalnie stanęło, ale jest! Jest P trzy! No!
Great drive, great drive.
W sumie P trzy brałbym w ciemno przed rozpoczęciem tego wyścigu, bo wiem, jak tutaj mogło być trudno.
Really happy with that one.
P siedem w kwalifikacjach, ale się udało przebić na, na P trzy, także fajnie. I tutaj się udało to w miarę wywalczyć, także przynajmniej tyle, przynajmniej tyle.
What a great race then, and what a man. Tell me, Ant, how do you think they were able to deliver such an incredible result today?
No i wygrywa Daniel Ricciardo. No z pewnością się mega cieszy z tego swojego drugiego zwycięstwa w tym sezonie.
Very driving.
Jak tak patrzę teraz na tabelkę, tak, to dopiero drugi raz wygrał, więc naprawdę no nie było tego wiele, trzeba powiedzieć. Pokonał Verstappena, co się też w tym sezonie zdarza dosyć rzadko.
And look at that, they're making their way out onto the podium now.
Bo Verstappen jednak jest też piekielnie szybszy, ale cieszy się Australijczyk, żywa reklama pasty do zębów dosłownie, nie?
Great race from the McLaren team, and I'm really happy to see them there on the top step of the podium.
Także naprawdę wow. A my dzisiaj na P trzy. Na spokojnie czajmy się. Pierwsze P trzy w tym roku, więc wszystkie miejsca na podium zajęte. No słuchajcie, musi być jakaś odmiana, no nie oszukujmy się, musi coś jednak być inaczej. Ale cieszący się Daniel to też jest widok, który chcemy zobaczyć. A przed nami w sumie niełatwe tory teraz, w ogóle do końca roku nie będzie łatwych torów. Także no wyzwanie wzrasta moim zdaniem kilkukrotnie.
Despite the best efforts of our championship leader, that lead has taken a bit of a knock today.
Nie no, różnica fastest lapie w sumie między nami nie była jakaś duża, cztery tysiące sekundy, ale nie no, między jednym zespołem w sumie to jest sporo, co ja gadam.
So, Anthony Davis, would you rank as your driver of the day? Really good call.
W rankingu sześć punktów z przewagi nad Verstappenem.
The most out of his tyres. He showed that today. It's time to check out the constructors' standings.
Ricciardo też jest bardzo blisko. W konstruktorce miejsce jeden, powiększona przewaga, mam wrażenie.
McLaren continue to increase their gap at the top. Meanwhile, and we'll see you for the next one.
Faktycznie, Crofty mówi, że ładnie Aston, no ładnie Aston, ładnie Ferrari, w ogóle jak się tam zespołami ułożył, ładnie Alfa Romeo, potem Williams, Haas na końcu, no i trzy D N F, Vettel, Hamilton, Sainz. Pozdro.
Easy.
Easy. No to takie easy, easy nie było.
Is there a hint of jealousy in seeing your teammate up there on the podium?
E, czy widok kolegi z drużyny na podium budzi w tobie zazdrość, czy wręcz przeciwnie?
Or are you happy for them?
Cieszy. To sport zespołowy, to nie ma miejsca na zazdrość.
Your teammate is up on the podium.
Nie no, głupota. <laughs> W sumie chyba najgorsza odpowiedź, którą mogłem wybrać.
This is a great thing for your teammate, isn't it?
Drugi raz bardzo podobne pytanie mi zadaje. Jedyną osobą, która widziałem ten wynik, jest Daniel. No, w sumie to była słaba odpowiedź, tak szczerze.
You had a close battle today, didn't you?
Max prawie cię pokonał, prawda? Eee, co? Max? Pff.
Great. Well, that's everything.
No jest głupia, naprawdę. Przepraszam, ale no... Co ty, co ty w ogóle inny wyścig oglądałaś? Jak Max? No Max był w ogóle trzynaście sekund z przodu praktycznie. No co ty w ogóle opowiadasz? Nażarła się czegoś, no. Nażarła się czegoś. Słuchajcie, to tyle. Pamiętajcie o zmianie czasu. Pamiętajcie o zmianie czasu. Śpimy godzinę krócej, ale chyba damy radę wszyscy. Dzięki za dzisiaj.
Zapraszam na social media, Facebook, Twitter, Instagram, Discord. Linki macie w opisie, poniżej, tak, macie linki. No i oczywiście na kanale zapraszam do zostawiania łapek w górze, subskrypcji, komentowania, no i śledzenia moich pozostałych materiałów. To dzisiaj już wszystko. Dzięki serdeczne i miłego dnia Wam życzę. See you later!